Inspiracja jest jak woda, powietrze, chleb. Co jeśli jej zabraknie? Jak pokonasz kolejną górę i skąd weźmiesz sił, by biec, jeśli braknie ci chleba, wody, powietrza? Wróć do źródła twojej życiodajnej siły, do tego, który jest jak woda, jak chleb, jak powietrze. To jest ten czas, ten moment, abyś napełnił płuca i zaczerpnął oddechu. Zatrzymaj się, by wziąć to dla siebie, bo jesteś stworzony po to, by iść pełnią sił i pełnią ducha. Zaczerpnij inspiracji i bądź inspiracją.